Halo, halo, dzień dobry, cześć ludziska, Noyan z tej strony, witam was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z modyfikacji Rise of Mordor, oczywiście do Total War'a Attili. Słuchajcie, w zeszły weekend mod miał nowy update dodający przede wszystkim frakcję Haradrimów już z kompletnym rosterem jednostek oraz z nowymi oddziałami dla Easterlingów, Mordoru i Dol Guldur. Zatem, no nie mogłem się powstrzymać z nagrania tego odcinka, zresztą już od dawna planowałem, ale, ale to nie jest jedna ze zmian, bowiem został wprowadzony także launcher pozwalający na uruchomienie gry bez konieczności pobierania plików i wrzucania ich ręcznie do folderu data. Działa to w taki sposób, że pobieracie instalkę, instalujecie, instalujecie ją dowolnie gdzie na dysku, no i sam w sobie launcher automatycznie pobiera wam pliki i, co ważne, jak mod będzie miał aktualizację, to launcher sam ją zrealizuje, co jest mega, mega wygodne. Natomiast ma jeden mankament. Niestety nie da się dogrywać innych modów ze Steama, jak załóżmy na animację, na kamerę i tak dalej. Jedynie oficjalne submody podyktowane przez twórców, ale myślę, że nie jest to większy problem, bo znacząco to niektórym ułatwi rozgrywkę. No to tak, z początku planowałem zrobić klasyczną prezentację nowych jednostek, ale pomyślałem, że w formie oblężenia czy też bitwy będzie to dużo ciekawsze, a zwłaszcza jeśli mamy na przykładzie potężne miasto Umbar na zachodnim wybrzeżu Śródziemia. Jak zobaczyłem to miasto, to od razu mówię, oj, trzeba nagrać, trzeba nagrać, świetnie ono wygląda. Ma swoją wadę w postaci tego, że nie da się murów niszczyć, ale to jest jedyny, jedyny mankament. Natomiast zwróćcie uwagę na tą twierdzę w skale, na ten pałac zaraz obok, dalej na port w tamtym miejscu. Widać, że w oddali jeszcze nie do końca jest tło zrobione, dokończone, bo na przykład tu jest jakaś woda, tam mamy, zobaczcie, ląd. Tak wygląda to nieco kanciasto, ale, ale jest to też po części prototyp, pierwowzór, dopiero z czasem będzie to wyglądało lepiej. No to co, drodzy Państwo, co my dzisiaj mamy do zaprezentowania? A mamy naprawdę, naprawdę wiele. Po pierwsze, Mordor dostał nowych generałów, z czego na czele jest oczywiście niejaki Czarnoksiężnik z Angmaru. Do tego jest oddział dziewięciu Nazguli, dziewięciu czarnych jeźdźców, ale niestety nie mam jak wam go pokazać, bo w Attili można tylko jeden oddział generalski wybrać, a był już limit frakcji w customowej bitwie i nie mogę dodać kolejnego Mordoru. W innym wypadku miałem wyłączoną opcję wielkich bitew, co negatywnie by wpłynęło na oblężenia, ale no wierzcie mi, jest dziewięciu fajnych jeźdźców. Następnie mamy dla Dol Guldur pana Kamula. Zobaczcie, potężnego Kamula ze swoją gwardią, takich maczugistów, buła, bu, buławistów, coś takiego. Świetnie wyglądają. Jedyne co to w Attili czasem to oświetlenie E, niestety źle, źle działa, jeśli się patrzy na przykład nie pod słońce, czy też wraz ze słońcem, to wtedy te ciemne oddziały, szczególnie orkowe, no mają dużo, dużo gorszą widoczność, ale mam nadzieję, że nie jest to jako tako problem. Dobra, następnie skupmy się na niejakich Easterlingach, bo oni otrzymali nowe jednostki wariagów Skandu. Wariagowie są takim połączeniem Japończyków i Mongołów. To jest typowy przykład takiego pseudo-Japończyka. Widać po hełmie, widać potem sztandarze na plecach ze złotym smokiem. Świetna jednostka. No i rydwany z zaostrzonymi ostrzami przy kołach. Świetnie. Następnie mamy oddział konnych łuczników. To typowy przykład już bardziej w stylu mongolskiego, yy, tudzież stepowego. Następnie spieszeni, elitarni łucznicy w pancerzach lamelkowych. Fajna jednostka, ale i tak łucznicy mi się bardziej podobają ci klasyczni Lokirimowie, bo mają takie nowe customowe łuki. Zwróćcie też uwagę w tym modzie, jakie jednostki mają elementy wyposażenia, bo wszystkie miecze, załóżmy topory, buławy, młoty są zupełnie, zupełnie nowe i wykonane w sposób tak estetyczny, żeby nie było sytuacji, że grając tego moda czujemy jednak jakieś tam zalążki z Attyli, tylko można się maksymalnie wczuć w ten klimat Śródziemia Tolkiena. Dobra, następnie oddział generalski wódz stepów, to w ogóle wygląda super, bo to jest takie połączenie właśnie, to widzimy po hełmie i po pancerzu, coś ala mongolskiego, ale no na przykład ten sztandar już taki bliżej dalekowschodni. Tu z kolei oddziały, zobaczcie, wariagów z bronią drzewcową, halabardy do szturmu, następnie oszczepnicy, no i to byłoby mniej więcej na tyle z nowych jednostek dla wariagów. Za to teraz skupmy się na tym, co jest dużo ciekawsze, a oczywiście są nim jednostki dla Haradrimów. I proszę bardzo, Black Serpent Archers, Archers, mega mi się podobają animacje, szczególnie to, jak klękają po oddaniu strzału, żeby przeładować i się ukryć. To jest fenomenalna sprawa. Następnie jednostka chyba najlepiej ze wszystkich wyglądająca, czyli Adunakori, czarni Numenorejczycy. Pierwotnie w modzie nie ma planów, żeby dodać osobną frakcję, jak załóżmy Ar Adunaim w Divide and Conquer, bowiem ten region ma należeć do Haradu, ale może kiedyś ktoś stworzy submoda i właśnie sprawi, że oni będą osobną frakcją, na co osobiście mam wielką nadzieję, bo w Divide and Conquer najbardziej mi się podobają ze wszystkich chyba. Dobra, tu na murach zobaczcie oddziały już doborowych Haradrimów w pancerzach, z takimi pseudo, no nie wiem, rohatynami, glewiami, coś takiego, naginatami mniej więcej można powiedzieć. Widzę, że pierwsze oddziały orków przebrzydłych wtargnęły na mury. O, i tu macie przykład tego, co mówiłem, jeśli chodzi o bronię. Nowy typ szabli, tutaj miecz prosty, a tam dalej widzimy taką szabelkę nietypową z takimi jakby zacięciami, jak się przyjrzycie dokładnie. Zaraz wam postaram się jakoś to szczegółowo pokazać i też niektóre jednostki mają no, typową broń dla starożytnego Egiptu, czyli czepesz, taki jakby zakrzywiony pod sam koniec właśnie miecz, tak jak ma ten tutaj gentleman. Dobra, następnie co my tu mamy? Oddziały, no i jeszcze lepsze, tacy w nieco bardziej, w nieco bardziej czerń ubrani. O, głowa poleciała! <laughs> <laughs> Głowy lecą na murach. No, oblężenie jest mega epickie. Na bitwie znajduje się przeszło dziesięć tysięcy ludzi, zatem no, starcie potężne i też z tego powodu nie ma jakichś no, wielkich klatek na sekundę, ale niestety Attila słynie jako najgorzej zoptymalizowany Total War w historii, no i z tym się pogodzić niestety nie da. To kolejna jednostka Numenoryjczyków, tym razem tacy szermierze z tarczami, z mieczami, typowi do trzymania linii, dobrze opancerzeni, jednostka idealnie się wpasowująca w jej założenie. Następnie mamy już dawniej istniejący oddział Wariagów Skandu z taką bronią jakby, nie wiem, szturmową. To jest takie połączenie Kordelasu i załóżmy Nodachi, bo jest na takim długim kiju wysunięte, coś takiego. Tutaj zobaczcie jednostka. Sorry, że tak to lata kamera, ale na murach niestety tak to wygląda. Tu mamy oddział oszczepników z plemienia Mahut, czyli pół troli, pół ludzi. I co jest ciekawe, to oni mają zupełnie nowy model oszczepu, taka jakby duża strzała. Nie wiem, czy jestem w stanie wam to teraz pokazać, chyba nie jestem, ale wierzcie mi, że jest to taki duży model strzał i nawet oszczepy wyglądają zupełnie w tym modzie inaczej. Następnie, co my tu mamy? O, widzę, że Lokirimowie się przebili i walczą z Haradrimami, mającymi te fajne na plecach takie, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, takie kijki. I fajnie to wygląda, zawsze w filmie to dawało dużego, mega dużego klimatu. Dobra, następnie co tu jeszcze jest? Zdaje się, że powinny być gdzieś oddziały właśnie korsarze z Umbaru. I niektórzy mają takie sztylety, inni mają takie pseudo, jakby harpuny, haki, coś w tym stylu. Ale te animacje w tym modzie i tak są wybitne. Serio, nie potrzeba modów na animacje, bo to co już jest, jest i tak, i tak fenomenalne, fantastyczne. No i w tym miejscu maczugiści z klanu Mahut. No to teraz zobaczmy, co tam jeszcze stoi pod, poniżej poziomu murów i czeka na wezwanie. Ja widzę podstawowi łucznicy Haradrimów i bitwa generalnie jest w formie powtórki i jak ją nagrywałem, w sensie jak bitwę rozgrywałem, to była inna pogoda, bo był dzień, teraz jest zachód słońca. No i co? Co nieco negatywnie sprzyja na widoczność jednostek, ale mam nadzieję, że wam to absolutnie nie przeszkadza. Lubię tych korsarzy, oni są serio super, takie fajne czarne stroje, rodem jak z filmu Władca Pierścieni. Też dodam, że odcinek nagrywam po raz drugi, bo niestety muszę robić to w formie mm, przechwytywania ekranu, a nie okna, a domyślnie tego nie wiedziałem, znaczy domyślnie to wiedziałem, ale jak to za pierwszym razem chciałem nagrać, to niestety w tym trybie nie działa hotkey do nagrywania. No i jest o tyle problem, że skapnąłem się dopiero w połowie filmu, że mi się nie nagrywa i cholera, szkoda, bo wyszedł fajny komentarz, ale myślę, że teraz wyjdzie jeszcze, jeszcze lepszy. Gwardia Kamula. Widzę, że się przebija przez bramę. Niestety jest ten problem w bramie, że ta oliwa rozgrzana, jaka się wylewa z góry, jest na tyle O P, jest to cholernie niezbalansowane. I dlatego też nie dałem taranu dla jednostek atakujących, bo w innym wypadku by się tu skumulowało całą masę jednostek, no i by ginęli jak świta pana czarnoksiężnika. Pewnie on sam zaraz też zginie. I proszę, proszę, co my tu mamy? Widzę, że jeźdźcy, jeźdźcy Haradrimów wyruszyli. Tutaj miecznicy na wielbłądach. O, widzę, że salwa strzał ich dotknęła, a z przodu już mamy pojedynek wariagów z, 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 z jeźdźcami na, na koniach, zaś z oddali widać, że zmierzają do nas mumakile. Coś ciekawe, to to nie są pełnoprawne mumakile, a jedynie baby mumakile. Nawet tak się nazywają, mają taką fajną, śmieszną miniaturkę. Niestety jest to spowodowane tym, że twórcy niespecjalnie byli obecnie w stanie zrobić coś dwa, trzy razy, cztery razy większego niż to. No i to dobrze jakoś skombinować z animacją, więc obecnie są w formie prototypu jako baby mumakile, ale z czasem mam nadzieję, że będą już jako pełnoprawne, wielkie bestie, najpotężniejsze stworzenia, jakie widziało Śródziemie. <laughs> Mają też nową animację, polegającą na tym, że chwytają swoimi kłami i rzucają ofiarę, ale jest to bardzo rzadka animacja. O, chyba to się udało, czy nie? No i nie zawsze wychodzi. I jest to, wiem, że animacja zupełnie nowa, stworzona przez twórców, domyślnie dla, dla trolli, bo trolle też tak maczugą jakby robią taki zamach i aż odrzucają wrogi oddział. I tu robią coś mniej więcej podobnego, ale nie maczugą, a swoimi kłami. Wygląda to super, niestety jednak ciężko jest to na, na, na tym ujęciu uwidocznić, bo się to dosyć rzadko zdarza, ale widzę, że łucznicy frakcji agresywnej, no, zostali obecnie zdominowani i pierzchają w popłochu, widząc potężne stworzenia z pustyni. <laughs> Zapytacie, Noyan, dlaczego Easterlingowie z Mordorem i Dol Guldur atakują Haradrimów? Wiecie co? Nie wiem. Być może władca Haradu przejął pierścień i niespecjalnie reflektował z oddaniem go na rzecz Czarnego Pana z Królestwa Cieni Mordoru, na co oczywiście jego najwierniejszy sługa Czarnoksiężnik nie mógł bacznie spoglądać i postanowił wysłać legiony, żeby sforsować potężne miasto portowe Umbar. Ma też w planie zrobienie bitwy o Dale, czy też Dal, jak to lubi mówić lektor w filmie Hobbit. <laughs> Poważnie, tak, tak, tak mówi lektor. Też na, na Smauga mówi Smog. Ale wiecie co, poczekam, poczekam, może dodadzą frakcję Gundabadu, może troszkę bardziej rozwiną jeszcze inne frakcje z północy i wtedy ta bitwa będzie ciekawsza. Wiem, że też można zrobić bitwę pięciu armii, ale do tego potrzeba ekipy na multiplayer. Z pewnością uda mi się znaleźć, bo już kilka osób mnie pytało na streamie, na czacie, czy jestem chętny do pomocy z ich strony. Ale to jeszcze nie teraz, poczekamy na pełniejszą wersję moda. No właśnie, bo zapytacie ludzie, co z kampanią? Otóż nie ma, nie wiadomo kiedy będzie. Generalnie twórcy żadnego moda w zasadzie nie podają jakiejkolwiek daty premiery, bo jest to bezsensowne. Wiecie, moderzy pracują w wolnym czasie i robią to hobbystycznie, więc dziwnym byłoby, gdyby jeszcze musieli się do danej daty wyrobić, no i z tego tytułu mieć no, stres, że się nie wyrobią i przypadnie na nich No, <laughs> fanowska, że tak powiem, fanowski wkurw, że gdzie jest kampania? Ale, ale można się spodziewać, że może w roku nadchodzącym się pojawi. Tak mniej więcej wspomniał Jackie Fish, robiąc też właśnie film z Haradu, taki anglojęzyczny youtuber. No i zobaczymy, zobaczymy. Wiem, że on jest partnerem tego zespołu moderów. Jeśli wyjdzie kampania, to jak gwarantuję, że od razu, od razu zabieram się za nagrywanie nowego let's playa i też z pewnością za zrobienie nowej serii w formie streamów. No, na pewno będziemy tego moda mocno dojeżdżali i może jak ta kampania wyjdzie, to też będę skłonny zrobić spolszczenie, tak jak zrobiłem to do Medieval Kingdoms. Lecz na razie się z tym wstrzymuję, bo do bitew uważam, że nie ma większego sensu. Tam już jakieś spolszczenie było, ale jest ono nieaktualne na warsztacie Steam. Ale mówię, jak wyjdzie kampania, to jest mega duża szansa, że się tym w końcu zajmę. No to co, poglądajmy teraz waleczki naszych ludzi. Dzisiaj też nie będzie, chociaż nie, dzisiaj będzie odcinek z kampanii Krzyżowców Stainless Steel, ale o osiemnastej, bo domyślnie chciałem ten film nagrać na godzinę, na godzinę dwunastą, ale wczoraj jak mi cholera jasna się dowiedziałem, że to się nie nagrywa ten odcinek, to lekko mi psycha siadła i postanowiłem, że nie nagram, bo już mi się nie chce. Znaczy, spróbowałem raz jeszcze nagrać, ale to już nie był ten sam komentarz. Musiałem nabrać ponownie energii do nagrywania. Dlatego dzisiaj kolejny film o osiemnastej, żeby nie było. Krzyżowcy was nie opuszczą. Co mi się podoba w tym modzie, w przeciwieństwie do Medieval Kingdoms, to fakt, że jak tutaj wychodzą jednostki, to może jest ich niewiele. No, w porównaniu z Medieval Kingdoms, ale jak już wyjdą, no to za to są one zrobione dokładnie i na takiej zasadzie, że nie trzeba potem robić poprawek. A teraz co robią twórcy Medieval Kingdoms? W dużej mierze zajmują się poprawkami jednostek, bo za pierwszym razem, no wiadomo, to jest tyle tych jednostek, to są tysiące, chyba mod ma przeszło cztery tysiące jednostek, no to niespełna się nie pomylić i wiadomo, że są poprawki, ale ja wolę taki format jak tutaj, <laughs> że jak poleciał, że jednak jak już coś robią, to dokładnie, no i wiemy, że no prace nad modem idą coraz, w coraz to szybszym tempie, bo pamiętajmy, że rok, dwa lata temu update'y wychodziły dużo rzadziej. Teraz, zobaczcie, chyba trzy miesiące temu był nowy update dodający... No właśnie, co tam dodał, kurde bele? A powiem wam, że już nie pamiętam. <laughs> Skleroza, ale wiem, że był duży update. Teraz mamy kolejny. Kto wie, kiedy będzie następny? Może jeszcze w tym roku. Zobaczymy. Macie w opisie link do raz, że Discorda twórców, dwa, że strony Trello, w której deweloperzy pokazują swoje najbliższe plany na rozwój modyfikacji. Tam macie też podane frakcje, jakie są w planie na najbliższy czas, ale z góry mówię, że nie są to jedyne frakcje, jakie twórcy planują dodać, co też sami zaznaczyli. Więc w przyszłości może będą takie smaczki jak załóżmy Angmar, jak właśnie mm, frakcja, no Po części nie do końca lorowa potomków, znaczy no może lorowa, wiecie, osobna frakcja dla korsarzy z Umbaru z dodatkiem oddziałów typowo numenorejskich, jak znamy z Divide and Conquer. No to co? Zobaczymy w ogóle, jak tam wygląda pole bitwy. No i zdaje się, że siły obrońców, no wroga odpierają, ale pono-, ponos-, poniosą, ponosząc przy tym ogromne naprawdę straty. Zobaczmy z bliska, jak tam na murach walczą, zobaczcie, włócznicy z jednostkami nastawionymi na duży damage. Generalnie te oddziały piechoty tak zwanej Shock Infantry, czyli piechoty szturmowej, są nastawione na duży damage i z reguły wygrywają z każdą inną piechotą jeden, jeden na drugiego. Jeden na jedne, jeden na jednego. Dobra, jak widać, Mumakile odrobiły robotę i wrodzy łucznicy zostali zmiażdżeni. Kilka bestii padło, ale pozostało ich na tyle dużo, że są w stanie aktualnie się delektować widokiem bitwy. Tutaj pierzchają w popłochu. A, to nasi Haradrimowie. Do boju, co to ma znaczyć? Jesteście niezłomnymi wojownikami. Ale serio, zwróć uwagę na takie szczegóły, jak nie wiem, na przykład w, w te rękawice mają takie lekkie wcięcie. To też są takie smaczki, na które większość osób nie zwraca uwagi, ale warto zwrócić uwagę, bo widać, że twórcy się bardzo, bardzo na tym napracowali. Dodatkowo, zobaczcie, mamy w lewym górnym rogu ikonę menu. No i normalnie w Attili to jest taka pseudozębatka, czy też jakieś paseczki. Tu z kolei jest ikona Bramy Morii. Obok, zamiast ikony, ikony czatu, mamy coś w języ- jakimś języku Śródziemia. A jeszcze obok kolejny, kolejny element śró- ze Śródziemia. Więc ja mega jestem fanem twórców tego moda, że oni starają się każdy aspekt oryginalnej Attili zamienić na taki, żeby pasował do Śródziemia. Przez co będzie, jak już wyjdzie kampania kompletna, to będzie można poczuć, że nie gra się w jakiegoś moda, tylko w pełnoprawnego Total War'a osadzonego w Śródziemiu. I to mi się mega, mega podoba. Zapytacie, czemu na Steamie nie ma w, w tym, w warsztacie Steam tego moda? Niestety ze względu na prawa autorskie, bo też muzyka, która w nim jest zawarta i jest bezpośrednio z filmu, lecz ja mam ją wyciszoną i ja wam ją dograłem w formie muzyki oryginalnej, jaką twórcy modyfikacji tworzą. No i mówię, nie jest to muzyka z filmu, ale na szczęście nie ma ona praw autorskich i można z niej śmiało korzystać, jeśli nagrywamy coś z tego zostanego moda, więc mam nadzieję, że nie jesteście bardzo oburzeni tym, że jednak brakuje nam wspaniałego soundtracku z Władcy Pierścieni. Też z tego, co ostatnio czytałem w artykule, to podobno ten serial od Amazonu ma mieć tego samego kompozytora, jaki był w filmach właśnie Lotra i Hobbita. A jeśli to będzie, to możemy być pewni, że na sto procent no ten serial będzie miał duży klimat. Ja osobiście na niego mega czekam. Oj, kto to wygra? Taki golas? Widzę, że chyba już no siły agresorów zostały odparte, no i raczej uciekają. To już mało co kto jeszcze wojuje. Może na murach? Tak, jeszcze na murach trwa ostatnia linia ofensywy. No i tutaj zostali waleczni orkowie z mrocznej fortecy Dol Guldur. <laughs> Haha, dobra. Krew się leje. Serio, jestem wielkim fanem tych animacji i tak ubolewam na tym, że Total War od w zasadzie Three Kingdoms mają te nowe, badziewne animacje i tą nową, taką bardziej cukierkową grafikę. Naj, najbardziej mi się podobało, jak to zrobili w Attili, w Romie dwójce i w Tronach Brytanii. I jestem osobiście pełny nadziei, że kolejny, następny, jaki wyjdzie po Warhammerze trzecim, Total War historyczny, będzie miał zupełnie nowy silnik i animacje oraz to wszystko całkowicie nowe, całkowicie nowe, ale z jakimiś zalążkami z tych dawnych Total Warów jak Medieval dwa, żeby można się było wczuć w ten klimat średniowiecza. No dobra, no to co, zdaje się, że mamy G G. Generalnie, generalnie co? Generalnie nie wiem, coś chciałem powiedzieć, to może jeszcze wam pokażę na zakończenie tak bardziej szczegółowo miasto Umbar. Co tu jeszcze pominąłem? Fajne mamy latarnię. Wiem, że w tym miejscu da się też rozstawić jednostki, dzięki czemu jakby się grał multiplayer, to dałoby się zrobić tam bitwę dwuczłonową, bo oddziały na przykład korsarzy, jakie okręty już cumują nieopodal wybrzeża, mogłyby wtargnąć od tej strony murów. Tu zaś widzimy typową architekturę znaną z, załóżmy, miast jak Minas Tirith czy coś takiego. No to entry play, wychodzimy. Też zauważcie na te super ikony frakcji, jak zostały ładnie wykonane. To jest jak dla mnie mega, mega fajna rzecz. Pokażę wam, jak wyglądają miniaturki nowych jednostek. I ja, ja serio bardzo podziwiam te wszystkie ikony, bo niby to nie są jakieś bardzo ważne rzeczy, ale są one tak wykonane starannie, że jestem ich wielkim, wielkim fanem. No to co, Baby Makil, fajnie wygląda. Harad wydaje mi się, że może mieć największy roster jednostek obecnie ze wszystkich frakcji. No Dale ma też dosyć dużo, bo ma sporo łuczników, a elfy mają mało, może jeszcze mieć całkiem sporo Rohan jako... Właśnie Rohan, Rohan wyszedł w tym update'cie ostatnim, już mi się przypomniało. No dobra, no tak by to wyglądało. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jak się podobało, to koniecznie oceniajcie, zostawcie coś po sobie. Możecie też napisać coś w komentarzu poniżej filmu, zostawić subskrypcję na kanale oraz zapraszam na Facebooka i Discorda, na których informuję mniej więcej, między innymi na temat streamów, jakie planuję, czy też na temat tego, czemu nie ma owych streamów, czy coś. No dobra, z mojej strony tyle. Życzę wam miłej sobotki. No i co, trzymajcie się, cześć, do następnego, hej!